5 wad działalności nierejestrowanej. Po pierwsze, ograniczenie przychodów. Możliwość osiągania przychodów jedynie do 75% minimalnego wynagrodzenia miesięcznie może być ograniczająca, ale jednak to wcale nie jest tak mało, żeby przetestować swój pomysł na biznes. Po drugie, brak dostępu do ulg oraz dofinansowań. Osoby prowadzące działalność nierejestrowaną nie mogą korzystać z ulg takich jak ulga na start czy dotacji z urzędu pracy, co jednak nie wyklucza możliwości skorzystania z nich przy zakładaniu klasycznej działalności gospodarczej. Po trzecie, brak możliwości wykonywania działalności, która wymaga licencji, pozwolenia czy koncesji. Ale nie oszukujmy się, czy naprawdę musisz być akurat detektywem albo sprzedawać alkohol? Jest masa innych pomysłów. Po czwarte, trudność w uzyskaniu kredytu dla działalności. Bank może udzielić pożyczki firmie, która jest formalnie zarejestrowana. Jeśli jednak potrzebujesz pożyczki już na start biznesu, to może nie jest to najlepszy pomysł? No i po piąte, brak możliwości odliczania kosztów co miesiąc. Ale za to możesz je odliczyć na koniec roku, więc w kwestii podatku wychodzi na to samo. To działalność nierejestrowana chyba jednak nie ma wad.